Operator TVP pobity. Syn Ryszarda K. Usłyszał zarzuty. Syn biznesmena Ryszarda K. Usłyszał zarzuty po pobiciu operatora TVP. 31-letni Aleksander K. Usłyszał zarzuty po pobiciu operatora TVP Gdańsk przed willą biznesmena na Kamiennej Górze w Gdyni. Grozi mu do 2 lat pozbawienia wolności. Prokuratura skierowała do sądu wniosek o aresztowanie. Jak powiedział w sobotę 17 października Michał Sienkiewicz z Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku, mężczyznę podejrzewanego o pobicie operatora TVP Gdańsk zatrzymano w piątek o godzina 21. Po zatrzymaniu podejrzany Aleksander K. został doprowadzony do prokuratury, gdzie przedstawiono mu zarzuty. Prokuratura skierowała do sądu wniosek o tymczasowe aresztowanie, powiedział w sobotę Mariusz Duszyński z Prokuratury Okręgowej w Gdańsku. 31-letni Aleksander K. Usłyszał w prokuraturze w Gdyni 3 zarzuty: naruszenia nietykalności, kierowania gróźb wobec dziennikarzy i spowodowania obrażeń ciała poniżej 7 dni. Czyny te są zagrożone karą do 2 lat pozbawienia wolności. Informację o zatrzymaniu syna biznesmena jako pierwszy podał portal tvp.info. Wydarzenia przed domem Ryszarda K. Do zdarzenia przed domem Ryszarda K. W Gdyni na Kamiennej Górze doszło w czwartek OK. Godzina 20. W czwartek od godzina 15 na Kamiennej Górze w Gdyni przed domem Ryszarda K. Stało kilkunastu dziennikarzy z ogólnopolskich mediów. Przeszukanie CBA w domu biznesmena trwało kilka godzin. OK. Godzina 19:15 agenci wyprowadzili z domu Ryszarda K. i zawieźli do prokuratury. Dziennikarze powoli zaczęli odjeżdżać spod domu biznesmena. OK. Godzina 20 operatora kamery TVP Gdańsk zaatakował, jak podaje TVP Info, syn Ryszarda K. Uderzył go w twarz i kopnął. Operator ma obrażenia głowy. Biznesmen Ryszard K. i adwokat Roman Giertych zostali zatrzymani w czwartek przez CBA w związku ze sprawą wyprowadzenia OK. 92 milionów złotych z giełdowej spółki deweloperskiej, podała prokuratura. Rzecznik prokuratury regionalnej w Poznaniu prokurator Anna Marszałek poinformowała, że funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego zatrzymali na polecenie prokuratury grupę osób zamieszanych w sprawę wyprowadzenia pieniędzy ze spółki. Wśród nich są byli członkowie zarządu firmy.